W kolejnym zadaniu mamy cząsteczkę związku, który się nazywa oktopamina i mamy w nim kilka grup funkcyjnych. Mamy grupę OH przy pierścieniu aromatycznym, czyli fenolową. Mamy grupę OH, która nie jest przy pierścieniu aromatycznym, czyli alkoholową. Mamy też grupę NH2, grupę aminową. No i teraz prawda fałsz. Grupy OH w cząsteczce oktopaminy różnią się zdolnością odłączania protonu. Tak, jest to prawda, ponieważ fenole dużo łatwiej odłączają H+ niż alkohole. Są słabymi kwasami, natomiast alkohole nie ulegają w wodzie w ogóle dysocjacji. Zdanie drugie. Oktopamina może być utleniona do ketonu. Tak, jest to prawda, zawiera drugorzędową grupę OH, a zatem w odpowiednich warunkach może być przekształcona w keton. Kolejne zadanie. Rozcieńczony kwas solny uległ reakcji z fragmentem struktury oktopaminy oznaczonym literą B, ponieważ grupa aminowa jest zasadowa, a zatem będzie reagowała z kwasami. Fragment cząsteczki oktopaminy oznaczony literą A uległ reakcji z chlorkiem żelaza 3, ponieważ jest to fenol, a FeCl3 służy właśnie do wykrywania fenoli poprzez tworzenie barwnych kompleksów. I ostatnie zadanie. Poddano oktopaminę reakcji z zakwaszonym roztworem KNO3 i otrzymano jeden produkt organiczny oraz jakiś bezbarwny, niepalny gaz. Gaz jest niepalny, więc na pewno nie jest to węglowodór. Więc sugeruje nam to, że w produkcie organicznym jest tyle samo atomów węgla, co w oktopaminie. I druga ważna informacja. Świeżo strącony osad wodorotlenku miedzi 2 z produktem organicznym X daje klarowny roztwór barwy szafirowej, co sugeruje, że w produkcie mamy dwie grupy OH przy sąsiednich atomach węgla. A zatem nasz wzór produktu organicznego wygląda następująco. Tutaj grupa NH2 z oktopaminy została zastąpiona grupą OH, a gazem jest azot.